A widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z MudRunnera Mobile. I dzisiaj będziemy sobie robili kolejną traskę i na początku was zapraszam na mojego Instagrama, link w opisie też. Kurde, zgasł mi silnik. A jeszcze wyszły takie, no nie wyszły, tylko widzowie, zapomniałem powiedzieć w poprzednim odcinku. E, twórca kończy mapę Niemiec. Jest ona skończona w sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent. Jest ukończona. I najprawdopodobniej twórca będzie się brał za Austrię e, gdzieś dopiero styczeń, grudzień. Po wydaniu wersji alfa tej gry. Czyli gry Drive, Drive Leer Truck Simulator, jakby ktoś nie wiedział, o jakiej grze mówię. To wam wyjaśniam. Kurde, ale tu kamienie są. Jeszcze z taką przyczepką dołączoną jedziemy. No. Hmm. To jest jakaś droga, nie jest. Dobra. I tu już jest szesnasty odcinek serii. Oj. Już nagrywam prawie cztery tygodnie od tej przerwy, która... Kiedy zakończyłem nagrywanie? E, chyba to był czerwiec czy maj, już nie pamiętam. Kiedy miałem karę, to jest prywatna rzecz, wam nie powiem. Ale już nagrywam trzy tygodnie. To seria taka, no taka, taka zastępcza. Na razie czekam na Drive Leer Truck Simulator. Czekam na razie na tą grę. No. Jak wyjdzie, no to zaczynam jej nagrywanie i to będzie taka pełna seria. To jest, jak mówiłem, taka zastępcza. Nie jest pełną wersją, pełną serią. <clears throat> Jak wjedziemy sobie na tą górkę. Oj. Odkryjemy tu jakiś nowy pojazd? Chyba nie. Nie, nie odkryjemy. Ale heca dynie. Ej, są tu jeszcze jakieś widzowie inne pojazdy? B trzydzieści jeden cztery tysiące, a to jest to. A to jest to. To jest to, co teraz jedziemy. No. Oj. Wjechałem w drzewo. Kurde, ale tu dużo drzew jest, widzowie. No. I na razie szukam jeszcze tego programu do montowania miniaturek. Sorry, nie miniaturek, tylko e, montowania filmów. Jak wiecie, e, wrzucam filmy na programie Filmmaker Pro. Na początku to był fajny program, ale teraz jak już patrzę, to jakość tych filmów to jest taka niezbyt zawadalająca. Jeszcze te bitrate YouTube'a, no to, czy jak to się inaczej tam nazywa, chyba bri... bitrate'y, bitracingi, coś innego. Coś tego typu, gdzie nam po prostu zmniejsza jakość filmu. Potem już jest tragedia, jak to zmienia. Podobno w jakiejś aktualizacji do YouTube'a mają to zmienić. E, szczerze mówiąc, to nie wiem, czy to się jakoś zmieni. I sorry, że film też jest tak lekko bez tematu. <clears throat> Szczerze mówiąc, z tą misją się, mi się już tej misji nie chce kończyć z tymi drzewami. No jeszcze to widzowie idealne, e, idealnie jeszcze kład, kładzenie tych drzew na tej pace, to, to takie niezbyt dla mnie. Szczerze wam powiem. Ale muszę widzowie trzęsą koła. Gdy sobie widzowie patrzę na wcześniejsze filmy, to zastanawiam się, żeby wrócić jeszcze do gry Assetto Racing, gdzie nagrywałem w październiku ubiegłego roku.
No, zastanawiałem się, żeby wrócić. Może wrócę lub nie, albo do jakiejś innej części G T A, jak to było we wrześniu, u- również ubiegłego wieku, ubiegłego roku. Już chciałem powiedzieć, e, już, już chciałem powiedzieć wieku, a na szczęście się powstrzymałem. Dobra, widzowie, ja sobie pozwolę skończyć ten film w tym miejscu. Zostawcie subika z dzwoneczkiem tam na dole, z góry dzięki i siemanu.